Plusy i minusy Yamaha Y B R sto dwadzieścia pięć. Z minusów to na pewno elektronika. Kostki, piny, wszystko mamy na wierzchu, bez zabezpieczeń, nie ma żadnych hermetycznych kostek. Po prostu są takie zasuwki, powpinane koszulki, więc jak myjemy karcherem, czy nawet ręcznie, jesteśmy w stanie zachlapać tą elektronikę i przez to nam nie działa na przykład yy, obrotomierz. Co do plusów, to na pewno spalanie. Spalanie waha się między dwa i pół a trzy litry. Przy prędkości sto kilometrów na godzinę na S jak jechałem sześćdziesiąt siedem kilometrów w jedną stronę, później w drugą, to spalanie mi wyszło dwa i siedem litra, więc naprawdę bardzo spoko. Prędkość maksymalna to jest sto piętnaście, sto dziesięć, zależy od pogody. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć kilo wagi, więc tak to u mnie wygląda. Ogólnie czy polecam Yamaszkę, czy coś się psuło na przełomie tych czterech, pięciu lat? Powiem wam, że nic, no jeździ bezawaryjnie, jedynie co z stacyjką był problem, wymieniałem na drugą i się okazało, że tam jakiś immobilizer jest, z którym był problem, bo nikt o nim nie wiedział, nawet elektromechanicy z Zielonej Góry mieli problem, no ale oficjalnie zostało zrobione, więc Yamaszka śmiga. Jak widać, nie jest jakoś tam delikatnie traktowana, była, była w perfek-, perfekcyjnym stanie, ale ja u-, ją upalam, że tak powiem, po bunkrach, po sz-, jakichś tam wypadach moich leśnych. Dlatego wygląda jak wygląda, gdzie niegdzie poobdzierana, jakieś tam kraksy małe były na błocie, bo oponka niby Michelina, no ale to wiecie, ona fajnie klei na asfalcie, nawet jak mokro jest, więc naprawdę bardzo tą oponę polecam, no ale nie do piasku, nie do błota.